Dzień dobry, witam Państwa serdecznie w kolejnej sondzie ulicznej. Dziś pytamy radomszczan o to, jak wyglądają ich przygotowania do świąt Wielkiej Nocy i czy w związku z pandemią same święta będą wyglądać nieco inaczej.
Już się czuję, że są inne, już teraz na co bym już teraz, już się czuję, bo już atmosfera inna w ogóle jest inna i w ogóle wszystko inne jest. No. Czuję się już tego. No,
A przygotowania też będą inne, skromniejsze?
no nie, no to, to raczej nie, no. Tak było, tak będzie, no.
Tak jak zwykle będę spędzał, inaczej nie. Co zrobić? Jak zakażenia dużo jest, no i nic się na to nie poradzi.
A będą w jakimś ograniczonym gronie, mniejsze, skromniejsze?
A ja, ja święta to jestem sam, <clears throat> z żoną tylko, więcej nie ma nikogo. Wdwoje tylko będziemy. Tak to nie ma nikogo.
<laughs> Dla mnie to nie ma różnicy. <laughs> Dla mnie nie ma żadnej różnicy, także no nie wiem. <laughs> Szkoda tylko tych ludzi, którzy, którzy naprawdę są tak zaangażowani, że, że dla nich święta to są czymś wielkim. No. Te obostrzenia to, to, to jest, w głowie się nie mieści, co oni wyprawiają. Się ludzie nie ruszą, to nas pozamykają całkiem. To, to, to jest naprawdę, to jest nie do pomyślenia, co się dzieje.
Raczej chyba skromniejsze, ponieważ nie będzie tyle osób, ile by się chciało zaprosić do swojego grona.
Mam wspaniałe dwie córki, które mieszkają, jedna w Niemczech i mam osiemnastomiesięczną wnuczkę, która nie przyjedzie w te święta niestety, no bo jest jak jest, niestety. Druga córka mieszka we Wrocławiu, jest panną jeszcze, ale tam pracuje, studiuje i też nie, nie zamierza przyjechać na święta. Także święta spędzamy sami z mężem. No tak wyglądają niestety te święta. Tamte były lepsze, może też, też był y, y, jakiś tam lockdown, ale było lepsze i lepiej. A w tej chwili coraz gorzej jest chyba, wydaje mi się.
Na pewno inne, bo jestem sama i nie wiem, czy będzie wolno do córki, czy do syna iść. Także inne, na pewno inne.
Wysłuchałem informacji rządowych. No, ciężko się z tym pogodzić, ale no, trudno powiedzieć, czy jest inne wyjście. Także święta przed nami, cieszmy się rodziną, może nie zawsze kompletną, ale chyba zdrowie najważniejsze.
Ja to zawsze tylko z rodziną. Także tylko córka przyjeżdża i nikt więcej. Także, a czy będą skromniejsze? No na pewno, na pewno, bo no jest ta pandemia, jest mniej zakupów, mniej się, <laughs> mniej się wydatków robi, mniej. No wszystko zostaje, nie idzie się do kościoła.